Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w nowej narzędziowni Logopedy. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować mój kolejny zakup w sklepie arante kropka p l. Tym razem wydawnictwo Arson ponownie. Kategoryzacje tematyczne. Uwaga, etap pierwszy, rzeczowniki. Fajne jest w tym pudełku to, że ja widzę tutaj bardzo szerokie możliwości wykorzystania tej pomocy w terapii. Dedykowane jest to raczej dzieciom w wieku przedszkolnym czy wczesnoszkolnym, ale myślę, że, że Państwo sobie we własnym zakresie jesteście w stanie dopasować do swojej pracy wykorzystanie tej pomocy. Myślę, że świetnie sprawdzi się również z takimi najmłodszymi naszymi pacjentami. Autorzy wskazują, że pomoc jest wskazana dla rozwijania inteligencji, poznawania świata. Jak czytamy na opakowaniu, ćwiczenia rozwijają umiejętność dostrzegania cech wspólnych, dostrzegania cech różnicujących, odkrywanie porządku w świecie, odkrywanie reguł językowych. Są dla dzieci przeznaczone te ćwiczenia z autyzmem, zespołem Aspergera, alalią, afazją, opóźnionym rozwojem mowy i zagrożone dysleksją. Materiał przeznaczony jest dla logopedów, pedagogów, psychologów, terapeutów, nauczycieli i rodziców, czyli tak naprawdę dla wszystkich. Myślę sobie, że pudełko, które w środku zawiera oczywiście krótką informację od autora i wydawnictwa, to zbiór oczywiście kartoników, które najpierw trzeba z wzorników wypchać. Dość gruby kartonik, oczywiście zalaminowany od frontu. Obrazek jest zabezpieczony i te kartoniki mają naprawdę dużą wytrzymałość, nawet w sytuacji, gdy zdarzyło mi się też, miałam pacjentów, którzy jeszcze mieli tendencję do zabierania kartoników do buzi, tak? Więc oczywiście dzisiaj już po dezynfekcji no, ten kartonik nie będzie jakiś zdatny do użytku, natomiast każdego obrazku mamy tutaj e, kilka tych samych wzorów, więc jeżeli jeden nam się tam zawieruszy, to nic strasznego się nie stanie, myślę. Mamy tutaj kategorie takie jak zwierzęta, mamy tutaj e, jedzenie, e, mamy Zabawki. Myślę, że wśród tych kategorii można stworzyć sobie dodatkowe podkategorie, na przykład wykorzystując, nie wiem, kolor, wykorzystując na przykład jakąś tam cechę wspólną, tak? Bo jeżeli pracujemy na cechach wspólnych, to możemy na przykład sobie obrać cechę wspólną jako kolor brązowy, tak? Więc już mamy różne odcienie koloru brązowego, możemy sobie dopasować pod względem danej cechy. Na pewno do rozwijania słownika, na pewno do mm, rozmów pod tytułem czym są podobne do siebie słoń i krowa, tak? Albo czym różnią się słoń i krowa. Na pewno bardzo duży szereg ćwiczeń można na podstawie tak prostych ilustracji wykonać. Oczywiście kwestia jest tego typu, że takie rodzaje ćwiczeń do, związanych z kategoryzacją jesteśmy w stanie sobie wykonać samodzielnie. W internecie mamy szereg dostępnych bezpłatnie obrazków. Pytanie, czy nam, zapracowanym terapeutom, pedagogom czy logopedom, nie jest szkoda czasu, czy kwota, jaką się płaci za tego rodzaju pomoc, jest warta szukania, obrabiania tego w pliku, powiedzmy tekstowym, wydruku, laminowania, a i tak nie będzie to miało takiej twardości jak gotowy, gotowy kartonik. W moim przypadku ta pomoc ostatnio świetnie mi się sprawdziła podczas wykorzystania tych ćwiczeń w kategoryzacji do utrwalenia głoski K. Więc w głoskach tylnojęzykowych, akurat u mnie w wersji tej bezdźwięcznej, fantastycznie się sprawdziły te, te wyrazy, no bo mieliśmy jajko, przy zdrobnieniu mieliśmy serek, mieliśmy krowę, konia, pieska, kota, więc fantastycznie te ćwiczenia oparte właśnie na logicznym myśleniu, analogii, kategoryzacjach, różnicowaniu i szukaniu podobieństw oparły mi się fantastycznie o utrwalanie głoski K w wymowie, w wyrazach, w zdaniach. Więc wydaje mi się, że naprawdę fajna, bardzo prosta pomoc, ale zaskakujący szeroki wachlarz wykorzystania. Polecam serdecznie kategoryzacje tematyczne wydawnictwa Arson, mój zakup w sklepie arante kropka p l. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w nowej narzędziowni logopedy.